Trzecim ćwiczeniem z zakresu ćwiczeń zajmujących się wzmacnianiem, przywracaniem siły mięśniom odpowiedzialnym za trzymanie moczu, mięśniom Kegla, mięśniom zwieraczy. Wszystko jest bardzo podobne. Polega na aktywacji mięśni pośladkowych, mięśni zwieraczy, z tym, że przy ugiętych stawach biodrowych i kolanowych bardzo mocno zaciskamy kolana oraz kostki przyśrodkowe, pasmo przywodzicieli. I puszczamy. I ponownie. I puszczamy. Również na zasadzie synergizmu aktywuje nam się brzuch, oczywiście. Jest to ze sobą wszystko ściśle połączone. I ostatni raz. Mocno pośladek, mocno mięśnie zwieraczy, mięśnie Kegla, przywodziciele, szpary przyśrodkowe stawów kolanowych oraz kostki przyśrodkowe. I po wykonaniu kilku takich powtórzeń składających się z 2-3 sekundowych skurczów, naprawdę będziemy w stanie zdecydowanie odczuć takąże aktywność. No i wszystkie te ćwiczenia możemy wykonywać właśnie z piłeczką umiejscowioną między kolanami. W ten sposób zdamy sobie sprawę faktycznie z jaką siłę, nie wiem, jesteśmy w stanie wygenerować. Być może dla wielu osób będzie to udogodnienie sprawiające, że będą lepiej się czuły z wykonywanym ruchem, będą po prostu lepiej ten ruch i siłę tego skurczu odczuwały. I ponownie. I zaciskamy mocno pośladki, mocno zwieracze i piłkę i puszczamy. Oczywiście na zasadzie synergizmu nam się aktywuje brzuch od razu. I jeszcze raz.